Cześć kochani. Mm. Oj. Dobra, bo się przeciskam przez las, jest mokro, błotno. A idę boso sobie po Raduni. Na Ślęży słychać piły. Rżną chłopaki. Eee, drzewa. Eee, co chciałem? Chciałem, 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 chciałem. Ja dużo mogę chcieć. Ale ostatecznie i tak wychodzi, jak wychodzi. Jestem świeżo po nagraniu. I ja! Świeżo po nagraniu. W, w N T V, słuchajcie, byłem. Zapro-, zaproszony zostałem do, do, do N T V. Tam mieliśmy bardzo fajną rozmowę z Ają Iskrą. Hmm. I, i też zostałem zaproszony na Harmonię Kosmosu. Ui. Ui, jakie błoto. To wiecie, bose stópki to można łatwo na błotku glepę zaliczyć. <clears throat> W ogóle miałem mówić o świetle istnienia, ale chyba sobie przełożę to nagranie na, na jakieś miejsce, żebym nie musiał patrzeć i czy nie zaliczy jakiejś gleby. Uhu! <laughs> Kamyczki. Yy, dobrze, dobrze. Także v-log z lasu. I, i co chciałem? Czy ja mam ochotę powiedzieć coś mądrego? Jestem. Czy to jest mądre? Zabawne. Na pewno jest zabawne, że jestem i że cały czas odkrywam siebie bezustannie. Bezustannie odkrywam siebie poprzez ściąganie ocen z siebie. Tak. Yy, no. Rzucił mi się w ogóle niedawno gdzieś tam jakiś taki komentarz yy, na jakimś tam forum, że, że ktoś tam afirmuje hmm, cały czas pozytywne myśli, wszystko pozytywne, wszystko pozytywne, wszystko pozytywne, a tu nagle ciemna dupa. A tu nagle ciemna dupa. I czemu się tak dzieje, skoro ta osoba afirmuje, afirmuje, a tu nagle jest jakaś ciemna dupa i wychodzi coś, I nie jest do końca tak, jak się afirmowało. I to jest tak. Jeśli afirmujemy coś, zaczynamy tworzyć pozytywne myśli, dlatego że uciekamy od czegoś, to nie zdziwmy się, że przyjdzie taki moment, a szczególnie w obecnych czasach, że uhu, to, co chce zostać uzdrowione, to, co chce zostać wybaczone, to, co odepchnęliśmy w cień, chcę, żeby to światełko, którym jesteś, też rozświetliło ten cień. Dlatego jeśli przychodzą jakieś tak zwane ciemne momenty, to pamiętaj, że jest to dar i przestrzeń na to w twoim życiu, w twoim indywidualnym doświadczeniu, żeby tam wlać światło. No i tyle. A jak to zrobić, to no to no to trzeba zapytać się siebie, kim się jest. I nabrać odwagi, żeby spojrzeć w te swoje własne ciemne kąty i nie zwalać, że to jest jakiś szatan. Nie zwalać, że to są jakieś ciemne istoty, które koniecznie przyszły, e, przyszły normalnie cię zjeść, cię zjeść twoje światło. E, tak może być, jeśli wierzysz dalej w podział i oddzielenie od źródła. E, bo skoro źródło z miłości wykreowało wszystko, to uwierz mi, że te ciemne istoty to też jest miłość. Tylko że poprzez ocenę tych ciemnych rzeczy powiedziałeś im w oczy, jesteście ciemne, nie kocham was. I tak naprawdę powiedziałeś sobie jako kreatorowi, czyli doświadczającemu tego momentu tu i teraz, powiedziałeś sobie, że są we mnie rzeczy, które są ciemne i nie są mną. Więc spójrz jeszcze raz na te wszystkie ciemne rzeczy, na to, co przychodzi. I ze szczerości ze sobą zobacz, czy przypadkiem w tych ciemnych miejscach nie jest przepiękny dar do tego, żebyś mógł się stać kompletny i żeby w te miejsca, gdzie miłość została wyparta, gdzie światło zostało zgaszone, można na nowo. Ołka, słyszałaś? Światło można na nowo ukochać to wszystko, czym jesteś, bo w istocie wszystko pochodzi z miłości. A to z głowy, która się oddzieliła, która wzięła i powiedziała, teraz ja będę kontrolował to stworzenie, Zaczęły rodzić się owoce tak zwanego zła, którego w istocie nie ma, a to zło jest tylko i wyłącznie twoją oceną czegoś. Bo w Polsce przy stole się nie pierdzi, a w Niemczech przy stole się pierdzi, a w Chinach się nawet beka. I w Polsce to jest złe, a w tych innych krajach to jest dobre. Więc <laughs> Więc konkluzja jest taka, że, że tam, gdzie widzisz ciemność, tam jest twój potencjał do kompletności. I żyjemy w czasach takich teraz, że te wszystkie ciemne rzeczy będą przychodzić, bo one chcą zostać ukochane. I z tym diabełkiem, szatanem będzie trzeba zatańczyć walca, bo to wszystko to jest jedno. No. I to tak krótko. Tak krótko. Yy. I tyle. Miało być o czym innym, ale o świetle istnienia, o, projekt, o projekcji, bo to będzie takie fajne. To może naświetlić dużo z tego, jak odnaleźć tą indywidualność swoją yy, i jak jest w niej moc. Gdzie ja jestem w ogóle? Gdzie ja idę? Przed siebie. No, to, to będzie osobny film. Także trzymajcie się cieplutko. Ja pewnie to jutro rzucę, jak dojadę do domu. Jak wszystko się ku temu złoży. Oa! No, to wszystko jest ok. <laughs> Don't worry, be happy. Oka! Don't worry, be happy. Ty to jesteś happy, jak za sarenkami biegasz, co? Tutaj jest jakaś komunikacja nie teges. Sarenki po prostu nie myślą, że są pieskami, a ty myślisz, że jesteś sarenką? Chcesz z nimi pogadać? No. I co? Nie da się, uciekają. No taka natura, no. Taka natura. Dobra. To pa.